Animacja z abstrakcyjnymi elementami graficznymi w intensywnych kolorach. Loga oraz informacje o organizatorach i instytucjach wspierających projekt. Laptop z wyświetloną na monitorze innowacją. Inkubator Włączenia Społecznego. Regionalny Ośrodek Polityki Społecznej w Krakowie. Fundacja Rozwoju Demokracji Lokalnej imienia Jerzego Regulskiego. Uniwersytet Jagielloński w Krakowie. Prezentują HEARIT, platforma do nauki programowania dla osób głuchych.
Dzięki innowacji HEARIT możemy zwiększyć kompetencje osób głuchych w kierunku efektywnej nauki języków programowania.
Innowatorzy przedstawieni w stylu komiksowym, animowane zdjęcia, kolorowe napisy. Dłoń dotyka laptopa. Na monitorze pojawia się strona innowacji. Animowane elementy nawiązujące do symbolu motyla.
Twórcami tego rewolucyjnego projektu są Bartosz, Mirosław i Kamila, którzy postanowili stworzyć przestrzeń dydaktyczną do nauki programowania. Dzięki HEARIT każda osoba głucha ma warunki do edukacji programistycznej, pozwalając na rozwijanie swoich umiejętności i zdobywanie nowych kompetencji.
Mężczyzna, innowator, pracuje przed komputerem. Poklatkowa animacja postaci stworzonych z klocków Lego.
Innowacja umożliwia zrozumienie podstaw programowania oraz specyfiki dziedzin ścisłych dzięki zastosowaniu polskiego języka migowego.
Tablet z wyświetloną animacją, w otoczeniu różnych sprzętów, słuchawek, pada do gry, klawiszy keyboardu. Tablet z wyświetloną animacją leżący na stole nakrytym obrusem, obok filiżanka herbaty oraz książka.
Projekt został przygotowany z myślą o osobach głuchych, ale tak naprawdę każdy, kto chce nauczyć się programować, może z niego skorzystać.
Animacja ukazuje zakres materiału oraz działanie innowacji. Innowator prezentuje wyświetloną na monitorze innowację.
HEARIT to pakiet atrakcyjnych materiałów, takich jak kursy online oraz podręczniki, aby osoby głuche mogły rozpocząć swoją przygodę z programowaniem. Chcemy ułatwić Ci pierwsze kroki w I T. Sprawdź, co dla Ciebie przygotowaliśmy na stronie w w kropka hear I T kropka p l. Dzięki innowacji HEARIT nauka programowania staje się dostępna dla osób głuchych, niezależnie od wieku czy umiejętności. Razem promujemy innowacje, otwierając drzwi do świata programowania dla osób głuchych.
Tablice końcowe, w kolorach zielonym i niebieskim z animowanymi elementami graficznymi. Informacje o projekcie, dzięki któremu mogła powstać innowacja.
Zapraszamy Cię w niezwykłą podróż edukacyjną. Innowacja została udostępniona na podstawie licencji Creative Commons by cztery kropka zero. HEARIT. Niech kod będzie z Tobą.